Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj sobie wykonamy wyzwanie waga ciężka, czyli będziemy po prostu likwidować naszych wrogów za pomocą każdej ciężkiej maszyny. No i na społeczności zrobiłem ankietę, które państwo chcecie, oczywiście te, które posiada czołgi ciężkie i zdecydowanie wygrała Armia Czerwona. A więc wybraliście państwo, które posiada największą ilość czołgów ciężkich. No i tak szybko wam zaprezentuję, jakimi czołgami będziemy dzisiaj gnębić graczy. O, jest tamten, tam szybko. Czafika trzeba dorwać. Czafik pięknie zlikwidowany. Tu na strefie siedzi Cromwell. Rozbrojony. Czas mykać na ura. Chodź no tutaj, typie. Tam z przodu na razie nic. U, M. Dziesiątka, na razie ciebie się pozbędę. O kurde, o kurde, o kurde, bardzo groźne działo. Ale gościu nie wie, jak z niego strzelać. Oj, kiepsko typie, bardzo kiepsko. Dobra, tu jest czysto. Chociaż nie, chwila. Jest Sherman. Szybciej, szybciej, obracamy. Potęga Woroszyłowa. Tutaj... Co to kurczę jest? Ciche? Takich staroci dawno nie widziałem. O, Sark. pięćdziesiątką siódemką. Uuu, wybuchło mu paliwo. Czafik zdjęty. Tam jeszcze Panzer cztery dalej jest. Znacznie gorzej widoczny. Jaki farciarz, karabin go obronił. Ty gościu w osiem osiem trochę mnie drażnisz. No, przydadzą się odłamkowe zawsze. Uj, Dicker. Co jest, że ja w te jarzma niemieckie cały czas trafiam?
Pięknie wróblowi na koniec łeb wysadziło. Co tutaj stoi? Kromka rozerwana na strzępy. Pancer? Nie ma pancera. Pięknie Achilles dorwany. Tam jest przeciwnik. O kurcze. Szybciej, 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 obracaj się. Trzeba ustawić się pod kątem jak największym. Nie jestem pewny, ale wydawało mi się, że coś tu już jest. Jest Cromwell. Co? Tylko lufa. czterdzieści pięć sekund. O, jeszcze tam jest Churchill. No to trochę sobie poczekam. Gość dobrze tego nie przemyślał. Bo ja wciąż mam na niego przestrzał. A najbardziej czego się obawiam, to Churchilla i Sarka. Szybciej! Ładuj! No. Oj, tygrys. Za wysoko.
Uwaga na wskazany kwadrat!
Seriously, wizjer kierowcy. No, w końcu ładnie dostał. Pancer czwóreczka ład... Co z tym pociskiem się stało?
Uwaga na wskazaną strefę!
Ej, za nisko i byłoby po harcerze, zaraz będzie po mnie. <laughs> W Isa walą. Pięknie dostał. Znowu Panzer cztery się jakiś pojawił i znowu gość się szybko pożegnał ze swoją maszyną. Próbował cwaniak się schować i nie umie trafić takiego kloca. Uuu, Cheeto, ja myślałem, że to jakiś inny pojazd. Prosto w amunicję dostał. A mi się amunicja kończy.
No niestety jego to nie rozwaliło, przynajmniej unieruchomiło.
Dalej, a wygramy. Sojusznicy przejęli strefę.
No cóż, to nie dzisiaj, Tipo, twoje wojowanie będzie. Pan Panzer cztery? Serious? Jak mogłeś, gościu, tak zwalić strzał?
Potrzebuję wsparcia.
O kurde. Szybciej gaś się, gaś się, gaś się, gaś się, gaś się. Nie zdąży przeładować, na szczęście cała załoga przeżyła. Ale zwaliłem. Nie zdążę przeładować.
Uwaga na wskazany kwadrat.
A może jednak udało się zdążyć. Nie ma, nie będzie tutaj mi żadna podróbka jeździła. Szybciej, szybciej. No, pełna moc do silnika. Jak on mnie podpalił strzałem w garnek? No, problem rozwiązany. Puma, szybko, obracaj tu wieżę. U, jeszcze jak pięknie się przodem ustawił.
Potrzebuję osłony.
Japoniec aż tak bardzo hałasuje. Co z tym pociskiem się stało?
Sojusznicy przejęli strefę.
Podjedź kościół do przodu, no kawałek. Co się tak boisz przytulić do tej skały? Dobrze, strefa zabezpieczona. O nie, tygrys szybko do tyłu. Jest, lufę stracił. Teraz szybko, jak najszybciej trzeba do niego dojechać. Dajesz i się. Kurde, jaki farciarz. No, mądry typie to ty nie jesteś.
Uuu, bidny Japoniec. Od razu ze sto dwudziestki dwójki dostał. O, pięknie, cała załoga oberwała. Już myślałem, że przeleci na wylot. No, no, gościu. Jumbosem tak od razu? Przednią płytą na sto dwudziestkę dwójkę? Ty chyba nie znasz możliwości swojej maszyny.
Musimy walczyć zacieklej.
Tam z tyłu coś jeszcze... O! No dobra, to nic mi nie zrobiło na szczęście. Jest tam jeszcze Walker Bulldog. Pięknie złapał. sto... O kurde, jeszcze jeden Bulldog. Dobrze, Bulldog jest zajęty swoimi sprawami i to go zgubiło. Nie zapominaj o czołgu, którego tylko rozbroiłeś. O! Nie widzi mnie, nie widzi mnie, to mnie tutaj nie ma. O kurde, kur... Jedna pantera skasowana. Druga pantera ładnie skasowana.
Sojusznicy przejęli strefę.
Oj, trzeba się szybko ewakuować. Tam jest tygrysek.
Straciliśmy wroga.
A więc da slidania, tygrysie. Oj, sztugu drogi. Trochę za bardzo do przodu wyjechałeś. O kurde. To już jest dla mnie groźne. Zemsta za wcześniejszego mojego Stalina. Uuu, no proszę. Jak tutaj pięknie się trafił Waffentrager.
Co tu tak z działka nawala? A mam odpowiedź. Marder jeden. Obecnie rak dla wszystkich, którzy nie grają po stronie Niemców. Co to? Centurion. Dobra, kierowca ocknął się. Jaki farciarz! Ile czasu zajmie? szesnaście sekund. I łup cała amunicja. No gościu, trzeba było trochę wcześniej myśleć o ucieczce. Coś tam jest. Zanim przeładuje, to gość zmieni pewną pozycję jeszcze z cztery razy. U, pięknie, amunicję, takie małe pudełeczko trafiłem. Ja nie mogę, tu się odbili ode mnie. U, awre, dobrze, że go załatwiłem. A ty giń! To jest chyba siedemdziesiątka piątka. Nie zdążę przeładować? pięćdziesiąt procent. Zdziwię się, że gość w takie miejsce akurat strzela. Oj, naprawdę, A M X-ie, żal mi cię aż. Jakiś brytol. Fu, z osiem trzy to ja nawet nie mam szans na przetrwanie. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, tego rozwaliłem. Kolejny brytol. Nie zdążę przeładować. U, kanonę. Szybko zlikwidowany.
Nie ma tak łatwo, Bengalu. Tak łatwo się nie przebijesz, jeśli nie wiesz, gdzie celować. A to jeszcze była wersja premiowa. Japoniec, piękny target. Tu jeszcze panterka, tam jeszcze tygrysek. Normalnie pancerny stół szwedzki. Kolejny cel ładnie zlikwidowany. Coś tu kurde jedzie. O matko, jak wolno, panterą tak wolno. Co to za likwidowanie mi sojuszników, halo. To jest strefa bez Bengalów.
Tylko tak dalej. Wygrana. Sojusznicy przejęli strefę. Wrogowie przejęli strefę.
Pędził, pędził i daleko nie popędził. Uuu, pięknie w daszek weszło. No cóż, Brytyjczycy dachu niestety nie mają w swoich czołgach. Pięknie trzydziestka dostała. Szybciej automacie. No nie, no akurat takim kiepskim kącie się trafiło. Najgorzej, że dostałem, ale nie mam bladego pojęcia skąd. Już pora się ewakuować. Szybciej napraw ten zamek. Dobra, Dardo zlikwidowany.
Przeładowuję.
O, jeszcze jeden. No nie no, T sześć dwa akurat wjechał. Nie ma to jak czternastki.
Uuu, pięknie weszło, tego się nie spodziewałem. W sumie potężna siła przebicia, to jest dość stary czołg. Za bardzo typ dał do tyłu i tak to się pięknie skończyło. Wo, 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 jak tutaj ten Japoniec przejechał. Za bardzo na pałę cisnął.
Sojusznicy przejęli strefę.
Jeśli, moi drodzy, materiał wam się spodobał, no to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić żadnego materiału. Zapraszam też do obejrzenia innych treści na moim kanale, koniecznie wbijajcie na Discorda, link macie w opisie. I jak spodobał się wam jakiś konkretny czołg ciężki z tej listy, no to napiszcie w komentarzach, to może pojawi się w najbliższej przyszłości. A my sobie teraz zobaczymy, jakie mamy następne wyzwanie do zrobienia i... Oj, oj.